Dostałam milion rad a propos mojego dziecka w foteliku i przytoczę parę. Jedna to była to, że może kierunek jazdy. Oczywiście może, aczkolwiek ja nie będę dziecka w, w stronę y, kierunku jazdy trzymać, bo jest to po prostu nieodpowiedzialne. Y, Druga rzecz, że może mieć chorobę lokomocyjną. Rozmawiałam z lekarzami i wszyscy mówią, że dru- do drugiego roku życia dziecko nie może mieć choroby lokomocyjnej, więc nie wiem. Ale teraz wam powiem historię, bo Leoś siedzi obok mnie w foteliku i już nie krzyczę. Kiedy zaczynam krzyczeć? Jak mama mi zapina pasy. Strasznie nie lubi, jak po prostu on ma zapięte pasy, bo właśnie go odpięłam. Stoimy na placu. Jest wszystko git. Już jest cisza. Całą drogę krzyczał, całą drogę się darł, ale dopóki, jak już odpięłam pasy, to już jest spokój. Więc mój syn po prostu nie lubi, jak go coś uciska i nie lubi. Dostałam również sporo wiadomości, że może to pielucha, ale to już dawno wiem, jak pielucha zawsze luzuje. To też nie to. <laughs> Po prostu są to pasy, ale totalnie go rozumiem, bo ja też nie lubię, jak coś mnie tu uciska i wiecie, no. Każde dziecko jest inne. Mm. I trzeba próbować wszystkich sposobów. I wiem jedno, <laughs> że nie ma takiej złotej zasady, która sprawdzi się u wszystkich dzieci. Więc drogie mamy, jeżeli macie jakieś dylematy, problemy ze swoimi dziećmi, to pamiętajcie, że każde dziecko jest inne i naprawdę ile dzieci, tyle sposobów, ile matek, tyle opinii.